W odcinku. Dzisiaj odcinek jest, nagrywam w sumie chyba drugi. Bo jeden to tu z malowania chcę nagrać właśnie. Tu w środku z malowania, wiem. Ale w kolejnym odcinku zobaczymy w sumie, jak to wyjdzie. A w dzisiejszym odcinku kostka. U mnie pod beczkę kostka idzie. Więc was postawię tutaj na swoje miejsce i oglądajcie ze mną, jak układam kostkę. Tylko najpierw trzeba sobie uszykować kostkę właśnie, bo za mało sobie doniosłem. Znaczy mam kostkę, ale sobie za mało. Dobra. I teraz tak bierzemy. I jedziemy dalej z kostką. Raz taka, raz taka, raz taka. I to ile? Dwa, trzy rzędy? Miara.
Jest. Dobra. Gdzieś. No nawet do samego końca nie dojdzie. Dobra, dobijamy to. Więc teraz sobie tak wezmę żółtą, poukładam. Na przykład. Żeby tak daleko nie chodzić. Dobrze, że piasek jest tu blisko, bo chciałem sobie iść pod blok po piasek. No to bym musiał iść kawałek, z pół kilometra. A to jest niedaleko piasek. To trochę wziąłem półtora wiaderka. I tak to wygląda. Dobra. Czarna jeszcze mi została? Dwie, dobra. Więc może w inne miejsce teraz? Więc tutaj idealnie też nie musi być, bo to jest no pod baniak z wodą. Idealnie też nie musi być równo, ale fajnie by było, gdyby było równo. Tutaj bardziej. Już bardziej. Mam piasek? Mam to jeszcze piasek. Jeszcze jedna jakaś. Żółta. To na przykład. Dobra. Miara. Miara, miara, miara. 63,5 mi wyszło. 64. Dobra, powinno być.
Dobra, dobiję. Jeszcze trochę delikatnie sypnę. W te szpary. Ale nie wiem o tym. I to taki idealnie też widzowie nie musi być. Bo tu ino pod baniak z wodą, to tam ino. To miałem kostkę, to ułożyłem. Bo tak czekam, żeby mi ino w środku wyschło, żebym mógł dalej malować. To w międzyczasie coś tu bym zrobił na dworzu. Dzisiaj odcinek trochę z innej perspektywy, żebyście widzieli, żebyście trochę obejrzeli. Rękawiczek i tak nie chciałem się zakładać. I to bym się chyba dobić, bo tam jest za wysoko. Czy nie? Jak wygląda właśnie. Dobra. Tak to wygląda. Teraz no baniak włożyć. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Elegancko. Jak widzowie wam się to podoba? Teraz. To mogło być po jednej kostce dołożone. Ale dobra, jest git. Taki szybki odcinek dzisiaj. Co, widzę, myślę, że wam się spodobał taki odcinek. Z innej perspektywy, jak to układam. Ile mi to zajęło? Szybko, moment to poszło.
To nie patrzcie, bo to dopiero ogarniam, maluję tam delne, jak to wygląda. No ale to poszło w miarę. I to ładnie wygląda. Nie kołysze się stabilnie. Może być. Ale tu wystarczy obmieść. Więc dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć.